Gorący zajawkowicze w twojej okolicy czekają na ciebie. Zaloguj się do tej aplikacji i zacznij uprawiać sport.
Cześć, ja jestem Michał, a to jest dzień trzeci tworzenia aplikacji łączącej zajawkowiczów. Jeśli poszukujesz znajomych do wspólnych aktywności, to zostaw lajka oraz follow, a w komentarzu napisz, jak powinienem nazwać apkę. Im więcej osób dowie się o tym projekcie, tym łatwiej będzie się zmatchować. Zacznijmy od stworzenia projektu. W tym celu wybieram narzędzie konsolowe Mason i korzystam z jednego z szybkich starterów projektu, dzięki czemu out of the box mam skonfigurowane różne wersje aplikacji, na przykład deweloperską i produkcyjną, wsparcie dla wielu języków, czy narzędzia przydatne dla dewelopera jak logery i linty. Następnie dodaję kluczowe paczki, buduję projekt i sprawdzam, czy wszystko działa. Teraz przechodzę do właściwego developmentu. Pierwszym krokiem jest odwzorowanie struktury folderowej na bazie stworzonej wcześniej architektury. Tworzę repozytorium użytkownika, gdzie staram odzwierciedlić się przypadki użycia z use case diagramu oraz definiuję modele, które wykorzystam w apce. Tutaj z pomocą przychodzi diagram klas z drugiego odcinka, a dodatkowy rzut oka na U I pomaga mi upewnić się, czy o niczym nie zapomniałem. Na tym etapie wizualizuję sobie nie tylko to, co wyświetlę, ale też myślę o danych niewidocznych dla użytkownika, a kluczowych dla działania całej aplikacji. Przykładem jest lokalizacja, której nikt nie podejrzy, a której to potrzebuję, by wyświetlać jedynie ludzi w mojej okolicy. Dzisiaj zajmujemy się jedynie U I, nie będziemy komunikować się z backendem, więc mokuję repozytorium. Że co? Chodzi o to, że tworzę w lokalnym kodzie testowych użytkowników oraz mimikuję zachowanie serwera bez łączenia się z nim. Pozwala mi to tworzyć apkę bez konieczności podłączania się do backendu i rejestrowania wielu użytkowników. W ramach shoutoutu dla moich komentujących wrzucam ich jako zamokowanych userów. Niestety, duża część developmentu to debugowanie i rozwiązywanie błędów. Nie inaczej jest w tym przypadku. Sprawdzam kod, pliki, a finalnie problemem okazuje się użycie nieaktualnej komendy. Ekran, w którym swajpujemy, rozpoczynam od stworzenia karty użytkownika. Całość wizualizuję sobie jako kolumnę elementów, zdjęcie, imię, opis oraz skillsy i staram odzwierciedlić się to w kodzie. A tak prezentuje się efekt końcowy. Ekran wiadomości implementuję analogicznie. Cały ekran to kolumna dwóch elementów. Rząd osób, które czekają na wiadomość, oraz zagnieżdżona kolumna wiadomości. Wszystko staram się stworzyć podobnym schematem oraz odzwierciedlić to w kodzie, by powrót do niego był jak najczytelniejszy. Oczywiście tempo jest hackathonowe. I nie, hackathon to nie jest sesja prób złamania hasła do Facebooka twoich kolegów z klasy, tylko wydarzenie, gdzie zazwyczaj w ciągu dwudziestu czterech godzin musisz rozwiązać problem, na przykład przez stworzenie apki. To taki maraton programowania. Tempo jest hackathonowe, więc jakość kodu momentami pozostawia wiele do życzenia, ale w tym projekcie liczy się szybki efekt. Na koniec ekran edycji usera i kończymy na dzisiaj. W następnym odcinku spróbujemy połączyć te ekrany i przeklikać podstawowe flow.